Obiecaliśmy Państwu spotkanie z nagością, no i mamy Jacka Cygana. Na szczęście on się nie będzie rozbierał, tylko opowie...
Dlaczego na szczęście?
No wiesz ty co? Tak mnie witasz tutaj?
<laughs> Jak możesz mu tak mówić?
No dobra, okej, wycofuję się z tego. Jacek, wyskakuj ze swetra.
<laughs> Cześć kochani, tak.
Jak Bianca Censori.
Dzień dobry.
Obiecałem, że o tej Biance chwilę porozmawiamy, bo Bianca Censori, czyli partnerka Kanyego Westa, odkąd się na Grammy pokazała najpierw w futrze, a potem bez tego futra, to teraz Kanye West się chwalił, że jest najczęściej wyszukiwaną osobą na naszej planecie i bierze jakiś święty graal ten element. No ale dzisiaj chciałem o tym z wami...
To jest święty Graal zamaskowany.
To jest święty graal lekko ukryty, ale dzisiaj
Po co ta dziewczyna sobie to robi, tak się zastanawiam. Nie wiem.
No wszyscy o niej mówią, o to chodzi.
No tak, ale to nie wiem, ja tam czuję, że jest jakaś dziwna przemoc w tym związku.
chodzi o rozgłos.
Znaczy mnie zastanawia tylko jedno, dlaczego on się nie rozebrał?
Bo może nie miał co pokazać.
Tak, o jakieś takie podejrzenia przemocowe, jeśli chodzi o przemoc psychiczną, ciągle się pojawiają. Teraz i Bianca, i Kanye podkreślali, że to nawet nie był jego pomysł, tylko jej, ale jak wiemy, to jest tylko czyjeś zdanie publiczne wypowiedziane. Prawda może być różna. No ale wszyscy mówią o Biance, a Bianca tak naprawdę nie była pierwsza, nie była jedną z pierwszych osób, które o tą atencję wołały, chciały szokować, tak, skandale, bo o ile już takich akcji skandalicznych w socjecie się można doszukiwać nawet w XIX wieku, kiedy tam członkowie, członkini socjet sobie sprowadzali zwierzęta na jakieś bankiety, żeby potem każdy mówił kolejnego dnia tylko o tym, to dzisiaj spojrzymy sobie na te już bardzo współczesne czasy z mediami i takich głównych naszych celebrytów, atencjuszy.
Skandalem nawet.
No i poza Bianką nie można nie powiedzieć właśnie o jej partnerze, bo Kanye West, który trzeba mu oddać, zasłynął jako świetny muzyk, producent i człowiek, który zmienił branżę muzyczną, to też wielokrotnie były też takie sytuacje, jak to, kiedy w 2009 roku wszedł na galę MTV i zabrał statuetkę Taylor Swift, która wygrała w jednej kategorii.
Twierdził, że jej się nie należy.
Tak, powiedział, że z całym szacunkiem wszystko fajnie, ale ta statuetka się należy Beyoncé i ty nie możesz jej dostać.
Ale nie ty.
No i wbrew pozorom to wcale nie miało dobrego odbioru. Członkowie też tej grupy, nawet sama Beyoncé nie była tym zachwycona.
No nie dziwne.
Nikt z tych osób, które nawet są po tej drugiej stronie gdzieś tam tej barykady w sympatii, jeśli chodzi o celebrytki, nie byli za Kanye Westem. Potem jak nagle założył tą czerwoną czapkę i ogłosił, że będzie kandydował na prezydenta Stanów Zjednoczonych, sytuacja była bardzo podobna, bo to było szybko odebrane jako taki kolejna próba gdzieś tam jeszcze szerzenia swojego wizerunku.
Przede wszystkim jego wpisy w mediach społecznościowych były skandalicznym sposobem na zwrócenie na siebie uwagi. Jakieś rasistowskie nomen omen i antysemickie opowieści, które szerzył, spowodowały, że rozstał się z jedną, czy z kilkoma nawet markami, z którymi współpracował.
Tak.
Ale teraz też się rozstał, prawda? Po tym skandalu też jest odzew jakiś.
Teraz też się rozstał. Stracił kolejny kontrakt na 20 milionów, taki ostatni jeszcze jego finansowy zastrzyk, który ma, bo Kanye to traci bardzo te pieniądze i wbrew temu, ile zarobił przez całe życie, to się okazuje, że ten kran jednak coraz tam...
Ach, biedny.
Nie martwmy się o niego.
Tak.
Poradzi sobie.
Tak samo można spojrzeć na jego byłą partnerkę, Kim Kardashian. I nie wiem, czy wiecie, ale jak ja sobie sprawdziłem, wiecie, że kariera Kim Kardashian już trwa 18 lat. Od 18 lat mówimy o niej w dyskursie publicznym.
To przez całe twoje życie.
I nadal nie wiemy, czym ona się właściwie zajmuje.
Tak, bo Kim też tak podobnie zaczęła jak Bianca. Była po prostu osobą, która po sekstaśmie, która się publicznie ukazała, angażowała się w liczne, celowo też rozbierane sesje zdjęciowe, miała swój z rodziną reality show, gdzie chodziło tylko o też szerzenie tego życia prywatnego. I Kim przez dobre 10-15 lat była symbolem celebryctwa w Stanach Zjednoczonych. Teraz faktycznie ma swoje marki, gdzieś tam delikatnie do tego się odsuwa, pilnuje prywatności swojej rodziny coraz bardziej, więc gdzieś tam powiedzmy, że skręca.
Rychło w czas.
Rychło w czas po tylu latach. Ale jak mówimy o Kim, to nie sposób nie powiedzieć o naprawdę prekursorce bycia celebrytką w Stanach Zjednoczonych, bo jest oficjalnie pierwsza celebrytka.
No zaraz, zaraz. Przepraszam, Jacyka.
Paris.
Paris Hilton, o właśnie, jak na zawołanie.
No, jak na zawołanie się pojawia cała na biało.
Znana z tego, że jest znana, jej tata ma dużo pieniędzy.
I hotele.
Tak.
Tak.
I myślę, że tutaj najbardziej przykre jest to, że Paris teraz się oficjalnie tego przyznaje, że jej główny też program reality show, który przez wiele lat był jej taką jedyną gdzieś tam osią wizerunkową, to był program, w którym celowo udawała stereotypową głupią blondynkę, bo uznała, że to się sprzedaje. Przez to też trochę no, szkodziła wizerunkowi kobiet i dzisiaj mówi, że inaczej pewnie gdzieś tam to zrobiła.
Ale swoje osiągnęła.
Swoje tak naprawdę osiągnęła, zrobiła, ale poza status celebrytki nigdy nie wyszła. Miała możliwości finansowe, by te pieniądze gdzieś pomnożyć w inny sposób. Nie skorzystała z tego. Ale najlepszą historię, moją ulubioną, którą dla was dzisiaj mam, to jest historia aktora Shia LaBeouf. To jest aktor, którego poznaliśmy między innymi.
A, pan Torba.
Jaki?
Tak, Pan
Pan Torba.
Pan Torba?
Torba.
Kiedyś przyszedł z torbą papierową na głowie.
Ach, myślałem, że grał taką rolę, o której nie słyszałem.
I nikt nie wiedział dlaczego.
Rolę grał w Transformersach, ale ta torba jest taką już dla mnie wisienką na torcie, ponieważ słuchajcie, to jest piękna historia startująca w 2013 roku, kiedy Shia LaBeouf uznał, że będzie grał sobie na Broadwayu, jednak szybko uznał, że z tego Broadwayu ucieknie, no i wszystkim przerwał pracę nad sztuką, no i wysłał oficjalne na Twitterze przeprosiny, które jak szybko się okazało były plagiatem artykułu ze Esquire, więc przeprosiny się nie udały, a odszedł z Broadwayu, ponieważ chciał tworzyć swój debiutancki projekt reżyserski, który, uwaga, też był plagiatem. Więc chłopak się zakopał strasznie, no i uznał, że czas przeprosić, dlatego potem w Berlinie na festiwalu przyszedł w torbie na głowie, która mówi I'm not famous anymore, czyli nie jestem już sławny. To był taki manifest przeciw celebryctwu i tej popularności. Ale mój ulubiony moment...
Może byśmy występowali.
Myślę, że dla Polski byłoby lepiej, gdybym miał torbę na głowie cały czas, tak.
Ja też. Może takie wydanie kiedyś <laughs> zrobimy, tylko torby będziemy zmieniać.
Tak, to takie customowe napisy byśmy mieli swoje własne, ale torba nie była tylko w Berlinie, ponieważ mój ulubiony element był taki, że krótko po Berlinie uznał, że już tak bardzo zaszkodził społeczeństwu, ma tyle do przepraszania, że wynajął jedną część galerii sztuki w Los Angeles, gdzie w jednym pokoju przez prawie tydzień siedział z kolejną torbą na głowie z napisem przepraszam i ludzie mogli wchodzić do tej galerii sztuki i oglądać, pojedynczo wchodzić, jak leży na środku sali i szlocha.
To są jednak ludzie oderwani od rzeczywistości, tak to podsumuję.
Zdecydowanie oderwani.
Ale doceńmy, torba jest papierowa ekologicznie.
<laughs> Chociaż tyle.
Ekologicznie zadziałała. Czy
A Jake
Tak.
masz...
Paul co nawywijał?
No właśnie zakończę Jake'em Paulem takim już najbardziej aktualnym przykładem, czyli człowiekiem, który ma miliony subskrybentów w Stanach Zjednoczonych. To jest też influencer, youtuber, teraz gdzieś tam bokser bardziej. No i takim jego chyba najgorszym punktem w karierze było to, kiedy szerzył bardzo niebezpieczny challenge w internecie, czyli Bird Box Challenge, który zachęcał ludzi do robienia wszystkich czynności życiowych z taśmą na oczach. I zaczęło się niewinnie od chodzenia po własnym mieszkaniu, używania jakichś sprzętów domowych. Potem przeszło do prowadzenia samochodu. Tu widzimy go akurat obok miejsca kierowcy, ale były też nagrania niestety szybko zdjęte, kiedy prowadzili auta z tą przepaską na oczach. Albo gorzej, kiedy wychodzili na bardzo ruchliwe ulice Los Angeles. Również są...
Głupota nie ma granic.
Tak, to jest po prostu niesamowite, bo to, jak to ogromne szkody społeczne robiło, a mogło jeszcze większe zrobić, bo też YouTube szybko gdzieś zareagował, ale jednak masa dzieciaków wrzucała swoje nagrania, jak próbuje to robić, więc to się mogło skończyć naprawdę tragicznie.
Stop making stupid people famous. To jest takie powiedzenie. Przestańmy uczynić głupców sławnymi.
Dokładnie. Jest tyle ciekawych ludzi, których trzeba obserwować, więc po prostu musimy też pamiętać o tutaj.
Tak.